Witam w kolejnym filmiku, takim bardzo króciutkim. Postanowiłam jeszcze przed wyjazdem tak na szybko nagrać jeden filmik, taki jeszcze w klimatach świątecznych, ale też powiązany z życzeniami, więc <laughs> póki pamiętam, żeby nie zapomnieć, chciałabym życzyć Wam przede wszystkim zdrowych, rodzinnych, wesołych, kolorowych i oczywiście pachnących świąt Bożego Narodzenia. A jeżeli chodzi o temat odcinka drugi, to jeszcze w klimacie świątecznym chciałabym przedstawić zapachy, które ja sobie wybrałam na święta, w sensie, które ja na pewno tylko po prostu w mniejszej ilości, w postaci chyba sobie przepsikam jakichś odlewek, próbek, samplerków, zabiorę właśnie <clears throat> na wyjazd na święta. Być może któryś z tych zapachów wezmę w postaci flakonu, ale właśnie jeszcze, jeszcze dumam. W sumie to będzie tak, że to nie będą zapachy takie stricte świąteczne. Ja raczej yy, <laughs> nie jestem typem osoby, która na święta musi używać, nie wiem, zapachów z jakimiś, nie wiem, nutami korzennymi, nie wiem, z nutą piernika, szarlotki i tak dalej, nie wiem, choinki. Yy, To też może wynikać z tego, że o ile choinka może bym coś takiego wzięła, to nie wezmę, ponieważ tak naprawdę póki co nie namierzyłam idealnej choinki w perfumach. Podobnie jest z pomarańczą. Wydaje mi się, że tak naprawdę do tej pory nie namierzyłam takiej stricte idealnej pomarańczy. Trochę się tak nachylam, bo sobie źle ustawiłam. Dodatkowo aparat znowu zaczął tykać. <laughs> Nie wiem, od czego to zależy, bo tak jak mówię, Darek mi zrobił przywrócenie ustawień fabrycznych aparatu i przestał tykać, więc pomogło, a znowu zaczęło, albo po prostu znowu coś nacisnęłam i właśnie muszę namierzyć, co ja naciskam, że to tak robi. No ale film na szczęście będzie krótki. Ale <laughs> postaram się już po prostu więcej nagrywać z tym tykaniem. Co prawda sprawdzałam, jak oglądałam na laptopie, tego nie słychać. To słychać u mnie najbardziej na, na tablecie, no ale, no ale być może u niektórych osób słychać. Swoją drogą dajcie znać, czy właściwie było słychać wcześniej to tykanie. I co ja zabieram? Więc tak naprawdę nie są to zapachy stricte świąteczne, chociaż kilka w takich klimatach postanowiłam zabrać. I tak, ja na święta zabieram Bottega Venetę. Bottega Venetę, to jest akurat wersja Eau Legere. Mam też wersję tą klasyczną, wodę perfumowaną. I zabiorę prawdopodobnie, jeżeli w formie odlewki, to może sobie z miniaturki właśnie tą klasyczną przeleję, a jeżeli będę zabierała flakon, to być może wezmę wersję Legere, dlatego że ten flakonik akurat jest stosunkowo mały, bo to jest trzydziestomililitrowy flakon. Z innych zapachów, też nie w klimatach świątecznych, postanowiłam, że chyba sobie wezmę trochę tej Thierry Mugler Womanity Elles, Pour Elles.
Ja nie będę tutaj zapachów, zapachów omawiała, bo te zapachy przeważnie się pojawiają w filmikach, ale też nie chcę, żeby ten filmik był długi, bo muszę zdążyć go przesłać, więc tak naprawdę muszę się zmieścić chyba w około czterech do pięciu minutach. Inny zapach, który planowałam i chyba wezmę, to jest Michael Kors, ten klasyczny tuberozowy. To jest akurat woda perfumowana. Dalej La Prairie Gold. Wezmę albo Gold klasyczny, albo Gold Sheer. Natomiast w klimatach świątecznych kilka zapachów wezmę, ale są to tak naprawdę zapachy no nie takie stricte jadalne, stricte gourmandowe, ale nadal pozostające według mnie perfumeryjne. I to wezmę sobie Hermes Eau de Merveilles, Woda Cudów. To jest zapach, który ma klimat trochę plaży, trochę piasku, właśnie plaża, sól, yy, tu jest też pomarańcza, to jest taka drzewna, yy, drzewne wydanie pomarańczy, w sumie dosyć według mnie dobre wydanie pomarańczy, ale cały czas to jeszcze nie jest tak naprawdę idealna pomarańcza w perfumach po prostu, ale sam zapach w sobie świetny. W ogóle świetny jest flakonik, nie wiem, czy to widać, on jest taki, on ma takie drobinki, gwiazdki, nie gwiazdki, no. Tylko trochę w tym świetle dziennym tak nie za, bar- nie za bardzo to widać. Ale muszę przyznać, że flakonik jest śliczny. No i jest też trochę w klimatach świątecznych, z racji tej właśnie pomarańczy. Innym zapachem, który też w klimatach świątecznych będzie, zabiorę sobie mandarynkę. Il Profumo, też ta mandarynka, no bo wiadomo, mandarynki, pomarańcze, to również klimat świąteczny oraz takich bardziej słodziakowych Xerjoff Lira. I chyba próbkę Lolity Lempickiej, ale też sobie wezmę, bo jeszcze mam. Xerjoff Lira. Nagrałam recenzję zapachu, też tak w kontrze, w, w porównaniu, w zestawieniu z unikatową Lolitą Lempicką L. Polinkuję w opisie. To jest między innymi właśnie taki klimat, gdzie mamy otwarcie cytrusu, dołączenie nut takich właśnie słodkich, wanilia, karmel, trochę wyakcentowany cynamon. Swoją drogą początek jest taki dosyć intrygujący, jest taka nuta trochę goryczy, tam jest lawenda i też jest wyczuwalna bardzo czerwona pomarańcza, więc jeżeli będzie filmik o pomarańczy tuż po świętach, to, yy, to na pewno ten zapach też się pojawi, bo to jest bardzo ciekawe, bo tak naprawdę tam bardzo czuć tą pomarańczę i to właśnie konkretnie czerwoną pomarańczę. Dziękuję za uwagę. Dajcie znać, co Wy <laughs> zamierzacie użyć czy zabrać na święta. I jeszcze raz wesołych świąt. Do usłyszenia.